Witam wszystkich w kolejnym odcinku. Dziś pokażę, jak wykonać kolejny wzór bombki, czyli taki. Do wykonania bombki będzie nam potrzebna kula akrylowa o średnicy 8 cm, kordonek biały. Ja używam Kaja 15 kolor 0400, ale z racji tego, że mam tło białe, więc pokażę wykonanie tej bombki w innym kolorze, w szarym. Do tego jeszcze będzie potrzebne szydełko, moje ma 1,6 mm oraz nożyczki. Zanim przystąpimy do pracy, przypominam o zasubskrybowaniu mojego kanału oraz daniu łapek w górę. Zaczniemy od zrobienia 12 oczek łańcuszka. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 i 12 oczek łańcuszka i łączymy z tym pierwszym oczkiem, robiąc oczko ścisłe. Następnie robimy dwa oczka łańcuszka, który nam będzie służył za jeden półsłupek raz nawijany i oprócz tego robimy jeszcze 19 półsłupków raz nawijanych, czyli to będzie nasz drugi półsłupek, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy, dziewiąty, dziesiąty, 11, 12, jeszcze raz 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 i ostatni 20. Czyli jeden słupek, jeden półsłupek raz nawijany to były dwa oczka łańcuszka i 19 półsłupków raz nawijanych. I teraz wbijamy się w ten pierwszy półsłupek, który składał się z dwóch oczek łańcuszka. Wbijamy się w to drugie oczko i łączymy w ten sposób. Teraz będziemy robić 5 oczek łańcuszka, 2, 3, 4, 5 oczek łańcuszka, który nam będzie służył za jeden słupek 3 razy nawijany i plus jeszcze 3 oczka łańcuszka, 2, 3 oczka dodatkowe łańcuszka. I teraz nawijamy 3 razy nitkę i w kolejnym oczku robimy jeden słupek 3 razy nawijany, czyli jeden słupek 3 razy nawijany. Następnie robimy 3 oczka łańcuszka i znowu 3 razy nawijamy nitkę i w kolejnym oczku robimy słupek 3 razy nawijany. W ten sposób. I znowu robimy 3 oczka łańcuszka, 3 razy nawijamy nitkę i w kolejnym oczku robimy jeden słupek 3 razy nawijany. W ten sposób. I znowu 3 oczka łańcuszka i znowu 3 razy nawijamy nitkę i w kolejnym oczku robimy jeden słupek 3 razy nawijany. I znowu 3 oczka łańcuszka, 3 razy nawijamy nitkę i w kolejnym oczku robimy jeden słupek 3 razy nawijany. I znowu 3 oczka łańcuszka i znowu 3 razy nawijamy nitkę i robimy jeden słupek 3 razy nawijany. I znowu 3 oczka łańcuszka, 3 razy nawijamy nitkę i w kolejnym oczku robimy jeden słupek 3 razy nawijany. I znowu 3 oczka łańcuszka, 3 razy nawijamy nitkę i w kolejnym oczku robimy jeden słupek 3 razy nawijany.
I znowu 3 oczka łańcuszka, 3 razy nawijamy nitkę i w kolejnym oczku robimy jeden słupek 3 razy nawijany. I znowu 3 oczka łańcuszka, 3 razy nawijamy nitkę i w kolejnym oczku robimy jeden słupek 3 razy nawijany. I znowu 3 oczka łańcuszka, 3 razy nawijamy nitkę i w kolejnym oczku robimy słupek 3 razy nawijany. I znowu 3 oczka łańcuszka, 3 razy nawijamy nitkę i w kolejnym oczku robimy słupek 3 razy nawijany. I znowu 3 oczka łańcuszka, 3 razy nawijamy nitkę i w kolejnym oczku robimy słupek 3 razy nawijany. I znowu 3 oczka łańcuszka, 3 razy nawijamy nitkę i w kolejnym oczku robimy słupek 3 razy nawijany. I znowu 3 oczka łańcuszka, 3 razy nawijamy nitkę, w kolejnym oczku robimy słupek 3 razy nawijany. I znowu 3 oczka łańcuszka, 3 razy nawijamy nitkę, w kolejnym oczku robimy słupek 3 razy nawijany. I znowu 3 oczka łańcuszka, 3 razy nawijamy nitkę, w kolejnym oczku robimy słupek 3 razy nawijany. I znowu 3 oczka łańcuszka, 3 razy nawijamy nitkę, w kolejnym oczku robimy słupek 3 razy nawijany. I znowu 3 oczka łańcuszka i już ostatni robimy słupek 3 razy nawijany. Następnie w kolejnym rzędzie przechodzimy oczkiem ścisłym w tą pętelkę, do tej pętelki i robimy 4 oczka łańcuszka, 2, 3, 4 i 2 razy nawijamy nitkę. W tej pętelce robimy jeszcze jeden słupek, znowu 2 razy nawijamy nitkę. W tej samej pętelce robimy drugi słupek i 2 razy nawijamy i jeszcze trzeci Łącznie wychodzi nam tak, z 4 oczek łańcuszka służy nam jako jeden słupek, plus jeszcze 3 słupki dwa razy nawijane, łączone górą. I znowu 7 oczek łańcuszka. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7 oczek łańcuszka. Dwa razy nawijamy nitkę, przechodzimy do następnej tej pętelki i robimy 4 słupki dwa razy nawijane, łączone górą, czyli jeden słupek, dwa razy nawijamy nitkę w tej samej pętelce, drugi słupek, dwa razy nawijamy nitkę w tej samej pętelce, robimy trzeci słupek, dwa razy nawijamy nitkę i w tej samej pętelce czwarty słupek, łączony górą w ten sposób. I znowu 7 oczek łańcuszka, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 oczek łańcuszka. Znowu dwa razy nawijamy nitkę. Przechodzimy do kolejnej pętelki i znowu robimy jeden słupek. Dwa razy nawijamy nitkę, w tej samej pętelce robimy drugi słupek. Dwa razy nawijamy nitkę, w tej samej pętelce robimy trzeci słupek. Dwa razy nawijamy nitkę, w tej samej pętelce robimy czwarty słupek. I teraz przekładam nitkę przez wszystkie nitki i robimy, łączymy górą. I teraz 7 oczek łańcuszka, 2, 3, 4, 5, 6, 7 oczek łańcuszka. Dwa razy nawijamy nitkę. Przechodzimy do kolejnej tej pętelki i robimy znowu 4 słupki, dwa razy nawijane, łączone górą, czyli znowu dwa razy nawijamy nitkę w tej samej pętelce, drugi słupek, dwa razy nawijamy nitkę w tej samej pętelce, trzeci słupek, dwa razy nawijamy nitkę w tej samej pętelce, czwarty słupek i przeciągamy nitkę przez wszystkie te nitki i mamy połączone górą. I znowu 7 oczek łańcuszka, 2, 3, 4, 5, 6, 7, dwa razy nawijamy nitkę. Przechodzimy do kolejnej pętelki i znowu robimy 4 słupki, dwa razy nawijane, łączone górą. Drugi słupek w tej samej pętelce, trzeci słupek w tej samej pętelce, czwarty słupek i łączymy górą. I znowu 7 oczek łańcuszka, 2, 3, 4, 5, 6, 7, dwa razy nawijamy nitkę i znowu w kolejnej W tej pętelce robimy 4 słupki, 2 razy nawijane, łączone górą. Czyli znowu 2 razy nawijamy nitkę w tej samej pętelce, drugi słupek, 2 razy nawijamy w tej samej pętelce, trzeci słupek, 2 razy nawijamy w tej samej pętelce, czwarty słupek i łączymy wszystko górą. I znowu 7 oczek łańcuszka, raz, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 oczek łańcuszka. Znowu 2 razy nawijamy nitkę i znowu w kolejnej tej pętelce robimy 4 słupki, 2 razy nawijane, łączone górą. W tej samej pętelce drugi słupek, znowu 2 razy nawijamy nitkę, trzeci słupek, 2 razy nawijamy nitkę w tej samej pętelce, czwarty słupek i wszystko łączymy górą. I tak robimy do końca okrążenia. Widzimy się na koniec okrążenia. Dobrze, mamy zrobioną już koniec naszego rzędu, czyli 4 słupki, 2 razy nawijane, łączone górą, 7 oczek łańcuszka i będziemy to łączyć w te 4 słupki, które były łączone górą w to oczko, którym łączyliśmy w te wszystkie 4 słupki, w ten sposób. I mamy gotowy nasz rząd. Przechodzimy sobie oczkiem ścisłym do pętelki i zakończamy sobie. I takich połówek potrzebujemy 2 sztuki. Tak jak mówiłam na początku, moja bombka będzie w kolorze białym. Tak więc będziemy teraz łączyć nasze dwie połówki ze sobą. Będziemy to robić w ten sposób, że lewą stroną do środka. I robimy tak. Przechodzimy sobie oczkami ścisłymi na środek tej pętelki. Czyli robimy jedno oczko ścisłe, drugie oczko ścisłe, trzecie oczko ścisłe, czwarte oczko ścisłe i robimy dwa oczka łańcuszka i łączymy teraz w środkową pętelkę, czyli w czwartą, raz, w czwarte oczko, raz, dwa, trzy, w czwarte oczko i robimy oczko ścisłe. I znowu robimy dwa oczka łańcuszka, przechodzimy do pierwszej połówki i łączymy się z tą drugą pętelkę, wbijając się w czwarte oczko, robiąc oczko ścisłe. I znowu dwa oczka łańcuszka, przechodzimy do tej drugiej połówki i wbijamy się w czwarte oczko tej pętelce i robimy oczko ścisłe. I znowu dwa oczka łańcuszka, przechodzimy do pierwszej połówki, do następnej pętelki i wbijamy się w czwarte oczko, robiąc oczko ścisłe. I znowu dwa oczka łańcuszka, przechodzimy do tej drugiej połówki, następną pętelkę wbijamy się w czwarte oczko. I znowu dwa oczka łańcuszka, przechodzimy do pierwszej połówki i wbijamy się w czwarte oczko w tej pętelce. I znowu dwa oczka łańcuszka, przechodzimy do tej drugiej połówki i w kolejnej tej pętelce wbijamy się w czwarte oczko, robiąc oczko ścisłe. I znowu dwa oczka łańcuszka, przechodzimy do pierwszej połówki, wbijamy się w czwarte oczko, robiąc oczko ścisłe. I znowu dwa oczka łańcuszka, przechodzimy do drugiej połówki, wbijamy się w czwarte oczko, robiąc oczko ścisłe. I znowu dwa oczka łańcuszka, przechodzimy do pierwszej połówki i wbijamy się w czwarte oczko, robiąc oczko ścisłe. I znowu dwa oczka łańcuszka, przechodzimy do drugiej połówki. W tej pętelce wbijamy się w czwarte oczko, robiąc oczko ścisłe. I znowu dwa oczka łańcuszka, przechodzimy do pierwszej połówki. W tej pętelce wbijamy się w czwarte oczko, robiąc oczko ścisłe. I znowu dwa oczka łańcuszka, przechodzimy do drugiej połówki i w tej pętelce wbijamy się w czwarte oczko, robiąc oczko ścisłe. I znowu dwa oczka łańcuszka, w tej pętelce wbijamy się w czwarte oczko, robiąc oczko ścisłe. I znowu dwa oczka łańcuszka, przechodzimy do drugiej pętelki, do drugiej połówki i w tej pętelce wbijamy się w czwarte oczko, robiąc oczko ścisłe. Znowu dwa oczka łańcuszka, przechodzimy do pierwszej połówki, wbijamy się w czwarte oczko, robimy oczko ścisłe i znowu dwa oczka łańcuszka, przechodzimy do drugiej połówki, wbijamy się w czwarte oczko, robiąc oczko ścisłe i znowu dwa oczka łańcuszka, przechodzimy do pierwszej połówki, wbijamy się w czwarte oczko, robiąc oczko ścisłe i znowu dwa oczka łańcuszka, przechodzimy do drugiej połówki i wbijamy się w czwarte oczko, robiąc oczko ścisłe. I znowu dwa oczka łańcuszka, przechodzimy do pierwszej połówki, wbijamy się w czwarte oczko, robiąc oczko ścisłe. I znowu dwa oczka łańcuszka, przechodzimy do drugiej połówki i wbijamy się w czwarte oczko, robiąc oczko ścisłe. I znowu dwa oczka łańcuszka, przechodzimy do pierwszej połówki i wbijamy się w czwarte oczko, robiąc oczko ścisłe. I znowu dwa oczka łańcuszka, przechodzimy do drugiej połówki, znowu w tej pętelce wbijamy się w czwarte oczko, robiąc oczko ścisłe. I znowu dwa oczka łańcuszka, przechodzimy do pierwszej połówki, w tej pętelce wbijamy się w czwarte oczko, robiąc oczko ścisłe. I tak przerabiamy do pewnego momentu, aż żeby nam się zmieściła potem ta bombka do włożenia. Widzimy się za chwilkę. Ok, mamy już podszyty kawałek i tu zostawiliśmy sobie otwór, aby teraz włożyć naszą bombkę do środka. W ten sposób. I będziemy dalej kontynuować zszywanie naszej bombki. I tak jak robiliśmy do tej pory, będziemy kontynuować dalej, wszywając naszą bombkę. Czyli robimy dwa oczka łańcuszka i znowu bierzemy tą kolejną pętelkę i wbijamy się w czwarte oczko, Robiąc oczko ścisłe. I znowu dwa oczka łańcuszka. Przechodzimy na drugą połówkę i wbijamy się w czwarte oczko, robiąc oczko ścisłe. I tak robimy do samego końca, aż szyjemy. Widzimy się za chwilkę. Ok, mamy gotową naszą bombkę, jest zszyta dookoła. Nasze połówki zostały połączone i tak się prezentuje efekt końcowy.
Tak prezentuje się efekt końcowy naszej pracy.
Jeśli filmik Wam się spodobał, subskrybujcie mój kanał, dajcie łapki w górę. Dziękuję za uwagę. Pa, pa!